Dzień dobry, dzień dobry. Witam w kurniku Kazika. Ja jestem Kazik, czasem lubię dawać w gazik, ale to nie teraz, dlatego że teraz, słuchajcie, wróciło lato. Wróciło prawdziwe lato. Zobaczcie, jak wyglądają pomidory. Są naprawdę okazałe, duże. Nie ma to jak smak takiego ciepłego pomidora nagrzanego promieniami słońca. Ja właśnie przechodzę przez tunel foliowy na wybieg, na zielony wybieg, dlatego że na zielonym wybiegu jest wypuszczona fala młodej zbrodni. I właśnie falę młodej zbrodni chciałem Wam dzisiaj pokazać na początku filmiku. Zresztą nie będzie tutaj nic wielkiego, nic szczególnego. Taki typowy piątek u Kazika. Zobaczcie, jak dużo ich już tutaj jest. Ubywa ich, co prawda, ubywa, bo kilka sztuk już pojechało do nowych właścicieli, do nowych kurników. Mam nadzieję, że reszta z nich również znajdzie nowe domki. Są tutaj kurki, są tutaj kogutki. Niektóre z nich zostaną u mnie, a niektóre odjadą. Jeśli ktoś byłby zainteresowany kurami rasy Ayam Cemani, to mam do sprzedaży właściwie wszystkie. Wszystkie czarne, wszystkie czarne Ayam Cemani i wszystkie czarne Feniksy. Plan był również taki, aby ten kogut został u mnie, ale jeśli znajdzie się jakiś chętny, konkretny kupiec na tego koguta, na Stacha, to Stachu też pojedzie. Stachu jest fajnym kogutem, grzecznym. Jest coraz większy, jest coraz większy. Dobrze, pokażę Wam teraz, jak wygląda sytuacja na wybiegach, które już są posprzątane. Kurniki również są posprzątane. Więc co? Przenosimy się. Już widać kurniczek. Już idzie koszyczek. Koszyczek z ziółkami. <laughs> Od Billie Jean. Billie Jean, bo jest to osoba, która ostatnio, w ostatnim odcinku pokazywałem prezenty. Przyszła wielka paka, więc dzisiaj yy, muszę nadrobić tak jak obiecałem. Idziemy już do pana mecenasa.
Do loży V I P-ów i promotorów. Billie Jean, raz jeszcze serdecznie dziękuję Ci za prezenty dla mnie, dla kurek. W imieniu własnym oraz ptaków tutaj żyjących, niniejszym Billie Jean trafia do loży V I P-ów i promotorów. O, zobaczcie, to miejsce <laughs> idealnie pasuje. Idealnie. Ono czekało tutaj na ciebie, słuchaj. Cyk. Została ostatnia linijka. A później co? Będziemy powiększać loże V I P-ów i promotorów. Natomiast póki co wszystkim V I P-om i wszystkim promotorom serdecznie dziękuję za wszystko, co do tej pory zrobiliście na rzecz kurek, na rzecz yy, wsparcia dla kurnika Kazika i dla wszystkich znajdujących się tutaj osób. Wielkie brawa. A tymczasem borem lasem <laughs> idę rzucić, idę rzucić kurom jakieś ziółko. Mam tutaj pietruszkę, natkę pietruszki, jakiś seler. Niech sobie troszkę poskubią. Zobaczymy, czy fala młodej zbrodni wróci na swój wybieg. Mam nadzieję, że tak, jak zobaczą, jak zobaczą, że tutaj leci jakaś dobra zieleninka, to mam nadzieję, że tutaj przyjdą. O, już idą. Już się wlewa, już się wlewa fala młodej zbrodni. Co prawda one tam miały. Ty nie, ty nie jesteś z fali młodej zbrodni. Już. Co prawda one tam miały na wybiegu zielonym zieleninkę, ale no chodź, Stachu, chodź, chodź. Śmiało, ty nie, ty już, ty już nie. Chodź. Tak, słuchajcie, dzisiaj dzwonił do mnie, dzisiaj dzwonił do mnie potencjalny kupiec na kurki, na Ayam Cemani. Raczej na te młodsze niż na te starsze, ale zobaczymy. Jestem umówiony na jutro, na, czyli na sobotę, a więc jutro część z nich odjedzie, a ja póki co jeszcze zaglądnę do kurniczka. Kurniki wysprzątane dzisiaj, wybiegi wysprzątane. Ściółka, zobaczcie, świeże, świeże sianeczko, ładnie pachnie. Koszyczek od Billie Jean na jajka i zobaczmy, co tutaj się dzisiaj wydarzyło. No dzisiaj nie za wiele, ale zauważyłem, że jajka znacznie powiększyły swoją wielkość.
Nie wszystkie, ale też nie wszystkie kury są jednakowej wielkości. Zobaczcie. Yy, sześć, siedem. Tak ostatnio troszeczkę się poprawia, jeśli chodzi o ilość jajek. Na tym wybiegu mam dziesięć takich regularnych niosek, więc siedem jajek myślę, że w ciągu dnia to jest niezły rezultat. O tak, tak. Wy na swój wybieg chcecie chyba wrócić, co? No idź, idź, idź. Kury pomału wracają. Zobaczę jeszcze, ile jajek jest u Bolka w kurniku, bo tutaj najprawdopodobniej też będzie coś. Tak, zobaczcie, są dwa. No to co? Już mam dziewięć. Dziewięć. Także sprawa, sytuacja się poprawia. Nie mogę doczekać się zielonych jajek, czyli tych jaj od, yy, od Green Shelly. No ale cóż, muszę uzbroić się w cierpliwość. Tak, tak. Chodźcie sobie jeszcze, jak macie ochotę dziobać trawę, to sobie ją dziobcie. O, bajlarinka znowu jest tutaj na wybiegu u młodej zbrodni. Karolina wyszła tutaj, Balbina też. Jeszcze nie zdecydowałem, jak będzie miała na imię y, tamta kurka, w sprawie której... Yy... O! No, już ją poznają, że nie jest już u siebie. Już kilka dni minęło, y, kilka dni, kiedy była na wybiegu u Bolka i już, już ją stąd yy, wyganiają. Już spadła tutaj w hierarchii troszkę niżej. Tak, czekam na, na jajka od Green Shelly i od mojej kury yy, jarząbatki. Te Green Shelle, zobaczcie, one są naprawdę wielkimi kurami już. Jedna, druga. Jarząbatka też jest wielka, muszę ją właśnie, właśnie, właśnie. Muszę ją tutaj, muszę ją tutaj zagonić, bo ona w tej chwili nie jest u siebie. A nie chcę, żeby się tutaj przyzwyczajała. Ma się zadomowić u Hansa. Słuchajcie, zaraz wam pokażę, co ten Hans z siebie zrobił. No ja nie mam pojęcia, przecież ani nie walczył z żadnym kogutem, ani nie miał żadnego wypadku. Ja myślę, że to chyba jest przez, przez pierzenie się. Zobaczcie, jak on wygląda. No przecież on w ogóle nie ma ogona żadnego. Hans, jak ty wyglądasz? Kiedy ci te pióra odrosną, co? Hansik, pokaż się tutaj ładnie do kamery, do widzów. No, Brunner, Brunner się tak nie bał jak ty. Bez tego ogona to wyglądasz troszkę, yy, na mniejszego, jakoś tak dziwnie. No ale nic, mam nadzieję, że mam nadzieję, że ten ogon mu odrośnie. Jeśli chodzi o Lucjana, mojego koguta rasy Ayam Cemani, płochliwego, strasznie płochliwego koguta, jego ogon również troszkę stracił na swoim blasku. Co prawda jeszcze się trzyma, te pióra jeszcze są w tym ogonie, ale są dość mocno postrzępione. Jedynie Stachu kwitnie. Bolek też nie wygląda źle. Najgorzej wygląda Hans. No sami, sami widzieliście. Pochwalę wam się moimi czarnymi feniksami. Tutaj jest jedna z kurek. Yy, tutaj jest druga. Zobaczcie, już całkiem czarna. Mam ich kilka, więc tak jak mówiłem, ktoś jeśli chciałby mieć stado feniksów, to są do sprzedania zarówno te czarne, yy, razem z kogutem, ze Staśkiem, razem z Kamilą, której w tej chwili nie widać za dobrze, bo siedzi sobie tam. O, Kamila, pokaż się. Tam sobie chodzi. Tak, widzieliście. Stado Bolka zapewne zastanawia się, kiedy przyjdzie tutaj Mił. Mił, czyli mój kot, który lubi sobie tutaj przychodzić. Kury się go trochę boją, natomiast on jak na razie ich zbyt mocno nie atakuje. Ja nie lubię, kiedy on tutaj przychodzi, ale zobaczmy, co tam ciekawego porabia Mił. No dobrze, moi drodzy, serdecznie dziękuję Wam za y, oglądanie tego odcinka. A, właśnie, przypomniało mi się jeszcze jedna sprawa, bo pytacie, dlaczego, Kazik, nie pokazujesz twarzy? Dlaczego nigdy nie ma Ciebie na filmikach i dlaczego Cię nie widać? Otóż odpowiedź jest prosta. Nie pokazuję, yy, Kazik nie pokazuje, jak wygląda, po to, żebyś mógł czy mogła wyobrazić sobie Kazika tak, jak tylko chcesz. Jedynym ograniczeniem tutaj <laughs> jest Twoja wyobraźnia. Więc jeśli chcesz, to Kazik może dla Ciebie wyglądać jak Brad Pitt, jak George Clooney, <laughs> a może być też starszym panem z wąsem, jak na przykład Sean Connery.
Więc tutaj nie zobaczycie mojej twarzy, bo tak jak mówi nazwa tego kanału, Kurnik Kazika, więc jest to kanał o kurach, a niekoniecznie o Kaziku. Więc dziękuję Wam serdecznie za oglądanie tego odcinka. Pozdrawiam wszystkich widzów. Mówił do Was Kazik. Teraz idę dawać w gazik. A my co? Widzimy się w kolejnym odcinku.